Unikalna receptura, znakomite pobudzenie i maksymalna pompa mięśniowa od najsilniejszych w Polsce. Sprawdź na real pharm kropka e u.
Polecam, Mateusz Kieliszkowski.
Polecam, Krzysztof Radzikowski.
Witamy serdecznie dzisiaj w Armfighcie. To taka walka armwrestlingowa profesjonalna. Sprawdzą się dwa mocnych zawodnicy. Jeden to jest Kamil Jabłoński, który jest nadchodzącą gwiazdą polskiego armwrestlingu. Jest bardzo silny, bardzo perspektywny chłopak. Drugi to jest Marcin Lachowicz, który jest takim już o, od samego początku armwrestlingu polskiego jest w nim, czyli jest, można powiedzieć, jeden z osób, które zaczynali budować ten armwrestling w Polsce. Chłopaki dzisiaj postawili zrobić mocno ostrą walkę przy tym stole, tu w Akwatice. To jest takie piękne miejsce obok Wisły w naszej Warszawie. Dzisiaj czekamy ostrej walki. Kto wygra, na razie nie wiemy, czy ten większy, czy ten bardziej doświadczony. To jest bardzo ciekawe dla nas wszystkich, także oglądajcie to z nami.
Mogę jeszcze powiedzieć, że panowie się przygotowywali przez trzy miesiące, bardzo ciężko trenowali. Stawką jest dziesięć tysięcy złotych. Mam nadzieję, że będzie bardzo dobra walka, uczciwa, ale przede wszystkim, że będą bardzo dobre emocje. Panowie nie należą do kategorii lekkiej, jak widać, także będą tu bardzo potężne siły. Dobrze, że przykręciliśmy stół, nie będzie latał. No i czekamy do godziny dwudziestej trzeciej, a wtedy będzie się działo, także zapraszamy.
Już się nie mogę tego doczekać. E, mam sporo e, przerwy od treningów, za którymi bardzo tęsknię. No i mam nadzieję, że dzisiaj dam czadu ostro. Także pozdrawiam wszystkich i czekamy do jedenastej.
O, zapytamy też Marcina, jak siebie czujesz przed walką, czy też masz jakiś pomysł na Kamila, jak, jak przewidujesz dzisiejszy armfight?
Myślę, że jestem w tym sporcie już nie od dzisiaj. Wiele, wiele turniejów za mną. Mocno przygotowywałem się do walki z Kamilem. Szanuję przeciwnika, wiem jak walczy. Myślę, że wygra bardziej wszechstronny i niech stół pokaże, kto będzie bogatszy o dziesięć tysięcy w dniu dzisiejszym.
Na razie panowie postawili grubą kasę na stole i za chwilę sobie wyjaśnią tutaj, kto jest silniejszy. A ja tutaj, czyli Darek Groch i tutaj jeszcze sędzina boczna Paulina Kuźniar, będziemy patrzeć, żeby panowie zrobili to zgodnie z przepisami, czyli żeby ich łokcie nie spadały z poduszek, żeby nie ześlizgiwały się z poduszek, żeby barki nie dotykały dłoni siłującej się. Jeśli się panowie rozerwą, no to już tutaj czekają paski, przypuszczam, że jakieś rozerwanie się nam tutaj trafi. A sam start to jest komenda Ready Go, to jest komenda na całym świecie obowiązująca, niezależnie czy się siłujemy w Chinach, tak jak ostatnio Marcin Lachowicz, gdzie wygrał turniej, czy we Francji, tak jak ostatnio Kamil Jabłoński również wygrał turniej. Wszędzie słyszę, słychać Ready Go, ale zanim do tego Ready Go dojdzie, to ja i Paulina ustawimy nadgarstki prosto, kostki zawodników na starcie będą widoczne, barki wzdłuż linii stołu i centrum, uchwyt dłoni na centrum stołu. Dłonie cały czas trzymają się uchwytu, nie można ich puścić, jeśli puszczą na chwilę, to jest ostrzeżenie, dwa ostrzeżenia faul, dwa faule porażka. Panowie będą się dzisiaj siłować w pięciu rundach. Siłujemy się zgodnie z zasadami Światowej Federacji, także każdy faul jest zatrzymy-, zatrzymywany. Siłujemy się do poziomu poduszki bocznej, czyli ręka nie musi dotknąć, ale wystarczy, że przekroczy linię poduszki. Przy takich dużych zawodnikach, tak, bo jednak już i Kamil, i Marcin są z tych większych zawodników, czasami się zdarza, że nadgarstek nie dotknie poduszki, ale dłoń już tutaj zaczyna dotykać, to jeszcze nie jest zwycięstwo. Musi przekroczyć nadgarstek, linię stołu albo palce, tak? Mamy rozerwanie. Rozerwanie, czy się wydarzy na środku, czy milimetr od poduszki bocznej, czy jednej, czy drugiej, to jest zawsze rozerwanie i zawsze wiążemy w pasach. Chyba że to jest umyślne rozerwanie i zobaczymy to. Umyślne rozerwanie, czyli ktoś nie trzymał uchwytu, piąstkował, uciekał z uchwytem, to wtedy to jest faul. No i faul, jeśli już jest blisko poduszki bocznej, jest traktowany jako przegrana. Więc chyba możemy zaczynać.
No, sędzia zaprasza do stołu. Przywitali się. No i pierwsza runda. Jestem ciekaw, czy dadzą się tak łatwo panowie ustawić. Słyszycie, jaka piosenka wchodzi?
Prostujemy nadgarstek
Dobrze.
Zostawimy się to, wyprostuj nadgarstek.
Thunder.
Panowie, równocześnie prostujecie. Równocześnie prostujemy.
Darek ustawia zawodników.
Tu zostaw, tak?
Ustawienie sędziowskie. Pełna koncentracja.
Tak zostawiamy, ok. Ten nadgarstek wyprostuj.
Chyba wszyscy czekamy na tą pierwszą rundę, zobaczyć, jak to się potoczy.
Zamykam ten kciuk. Zamykam drugi. Zacznę od tej ręki. Zamykamy.
Coraz bliżej, coraz bliżej.
Druga ręka. Ready, go!
Poszło! No i walka na środku stołu. Faul, faul Kamila. Ale udało mu się przytrzymać Marcina troszeczkę. Bardzo ładnie to wyglądało. Widać, że Kamil jest przygotowany do tej walki. Widać, że chłopaki nie próżnowali przez te trzy miesiące. A to są naprawdę bardzo silni zawodnicy. Czołówka Polski. Darek zamyka rękę. Poszło! jeden zero dla Marcina. Wygrał Marcin. Runda druga. Pierwszą wygrał Marcin. Na pewno większość osób się też zastanawia, czy Kamil coś zmienił.
Połóżcie łokcie, ja zacznę.
Czy znalazł sposób na Marcina.
Musimy z centrum.
Jak widać, panowie już przy stole, Darek ustawia zawodników.
Musimy z centrum. Teraz nie podnoś łokcia, zostaw tutaj, będzie dobrze.
Ciekawe, czy dadzą się ustawić.
Nadgarstek, zamknij uchwyt. Marcin zamyka uchwyt, Kamil troszeczkę bliżej. Marcin zamknij uchwyt. Kamil troszeczkę bliżej. Okej. Jest dobrze, cofnij bark. Nie. Ready, go!
No i Kamil uderzył. Marcin zatrzymał i położył Kamila. dwa zero dla Marcina. Panowie, i wszystkim wam przypomnę, że ta trzecia runda jest decydująca. Zróbcie trochę hałasu dla Kamila i dla Marcina, no zróbcie! Dawaj, jedziemy, jedziemy! Mają dać dobrą walkę! Darek ustawia tych niepokornych zawodników.
Ciekawe, czy się obejdzie bez sędziowskiego ustawienia. Jednak sędziowskie ustawienie. Pierwsza dłoń Kamila. Druga Marcina. No i niestety u Marcina upomnienie od sędziego będzie.
Zamykam teraz tą dłoń pierwszą.
I Darek.
Tą dłoń pierwszą zamykam, tak?
I ruszył Kamil. Faul, faul Kamila. Mają po jednym faulu zawodnicy, także muszą... Oj, robi się bardzo gorąco teraz. Kamil trochę zmienił technikę i trochę przytrzymał tego Marcina. Atmosfera się robi naprawdę bardzo napięta.
Zamykam jeden kciuk, drugim zmieniam górze. Teraz Kamil zamyka pierwszy, Marcin drugi, nie ruszamy się. Czekajcie na komendę.
Drugi faul Marcina, jedna wygrana jest Kamila w ten sposób. Pozdrawiamy wszystkich, co oglądają to na live'ie.
Teraz nie ruszamy się, panowie, ja ustawiam, tak? Zamykam ten kciuk, ten zostawiam w górze. Zamykam pierwszą rękę Kamila, nie ruszamy się.
Zamyka Darek ręce.
Zamykamy.
Uderzenie! No i Kamil. Faul Kamila, ale przytrzymał jednak Marcina. Było nie. Darek ustawia zawodników. O, tu już emocje sięgają zenitu. Pierwsza dłoń Kamila. Druga. I ruszył Marcin. Drugi faul Kamila. Ostatnia runda. Chyba widać, że najcięższa w ustawieniu zawodników. Ustawienie sędziowskie nie inaczej. Darek zamyka dłoń Marcina pierwszą, Kamila drugą. No i Kamil ruszył szybko, wbił Marcina w poduchę. trzy do dwóch.